Cześć kochani, z tej strony Klaudia Klatex. Dzisiaj lecimy sobie z moim dziennym makijażem, takim jaki wykonuję codziennie od tak naprawdę mniej więcej dwóch miesięcy. Jest raczej lekki, nieskomplikowany i będzie Wam go na pewno łatwo wykonać. Będziemy zaczynać sobie oczywiście od bazy. Ja jako bazy używam kremu, ale na start zakładam sobie opaskę. Oczywiście ma z marki Wowko, mojej marki. Zakładamy. E, I tak jak wspominałam, bazę, ja jako bazę używam kremu z S P F-em pięćdziesiąt, e, aloesowy z Holika Holika. No i taką ilość mniej więcej dwóch palcy nakładam na twarz i rozsmarowuję. Ten krem jest fajny, lekki, więc on jako baza rewelacyjnie się sprawdza. Jedyne, na co musicie uważać podczas aplikacji tego produktu, to żeby nie nakładać go bardzo blisko oczu, bo może szczypać w oczy. Przez to, że jest taki aloesowy, to mnie akurat w okolicach oczy czy oczu czasami podrażnia. Następnie podkład i moim ulubionym ostatnio podkładem jest zdecydowanie Maybelline, ten serii Affinitone. To jest nowa formuła, która jest tutaj wzbogacona o kwas hialuronowy i witaminę E. Bardzo fajnie wygląda na twarzy, nie ma takiego mega mocnego krycia. Dla mnie zupełnie wystarczający na co dzień. I mam już tak naprawdę końcóweczkę, więc muszę jutro, pojutrze jechać po zapas. A ja podkład zawsze rozprowadzam gąbeczką. Tutaj mam gąbeczkę z Boho Beauty, taką niebieską. No i wklepujemy, wtłaczamy. Odcień podkładu, którego używam, to odcień numer trzy. I zobaczcie, jak on fajnie, naturalnie wygląda na skórze. Nie obciąża jej zupełnie, a jednak wyrównuje koloryt. Wiadomo, że jeśli macie mocno problematyczną cerę, dużo wyprysków, dużo niedoskonałości, no to jego krycie będzie, będzie za słabe. Ale jeśli macie taką cerę raczej normalną, mieszaną, suchą, bez większych przebarwień czy niedoskonałości, to bez problemu ten produkt Wam wystarczy. No i nie jest drogi. Moim ulubionym korektorem na co dzień jest korektor z Benefitu, korektor Boeing. E, on ma fajniejsze już krycie niż podkład, więc to, czego ewentualnie podkład mi nie przykryje, dokrywam sobie korektorem. Nakładam go zawsze pod oczy, środek nosa, środek brody, środek czoła. Kto ogląda moje tutoriale dłużej, to na pewno zna już te miejsca, bo robię tak naprawdę od lat. I zobaczcie, on ma już naprawdę fajne krycie, ale nie obciąża skóry pod oczami, jest ok dla mnie na co dzień. Potem po przypudrowaniu jest naprawdę trwały i nie zbiera mi się jakoś w załamaniach. Wydaje mi się, że ja co nieco na vlogmasach Wam o nim już mówiłam, że bardzo go lubię. No ale teraz już w pełnym makijażu codziennym możecie zobaczyć go w akcji. I nakładam też zawsze tą resztką, która zostaje na gąbeczce, na powiekę, żeby przykryć jakieś delikatne żyłki, które są na oczach i przygotować sobie już oko pod makijaż oka. Makijaż oka, bo makijaż to robimy teraz. Druga strona, dokładnie tak samo. I teraz ten podkład i korektor musimy przypudrować, utrwalić. Ja używam pudru z Paese na co dzień, to jest puder ryżowy High Rise odcień dziesięć.
E, taki jaśniuteńki, jaśniuteńki beżyk, bo biały nie jest. Mm, I to jest właśnie fajne, że nie jest biały. Biały często tak bieli, rozjaśnia nam twarz, a przez to, że on jest taki delikatnie beżowy, mm, nie wybiela nam tak bardzo tej, zwłaszcza strefy T, na którą ja nakładam go najwięcej. Pamiętajcie zawsze, że puder nakładamy takimi ruchami stemplującymi, wklepującymi, a nie taką miotełką, bo wtedy ścieramy sobie korektor i podkład. I dla mnie takie krycie, jakie widzicie aktualnie na mojej twarzy, jest zdecydowanie wystarczające na co dzień, także przechodzę sobie od razu do konturowania. Ja do konturowania, jak i takiego, do takiego makijażu dziennego na co dzień w kosmetyczce mam paletę z Afektu. Paleta to Secret Beauty. W tej paletce mamy cienie, jak i produkty do konturowania, róż i bronzer. Tego różu i tego bronzera jak najbardziej używam i czasami używam brązu i tego takiego delikatnie różowego cienia błyszczącego na powiekę. Chociaż od mniej więcej miesiąca, nawet można powiedzieć, że dwóch, praktycznie codziennie noszę na oczach kreski narysowane eyelinerem albo właśnie tym brązowym cieniem, więc dzisiaj pokażę Wam tą moją taką codzienną propozycję, czyli z kreskami. Ale zanim przejdziemy do makijażu oka, konturujemy buźkę, ten jasny bronzer w takim fajnym, chłodnym odcieniu. Nakładamy oczywiście kolistymi ruchami i kierujemy w kierunku nosa, ust. I zobaczcie, on jest taki delikatny, idealny na co dzień, a mimo wszystko fajnie nam te rysy twarzy podkreśla, konturuje. Na sobie, słuchajcie, oczywiście mam koszulkę z nowej kolekcji Wowcow, z kolekcji Bakery, beżową, z haftem na piersi. Hafcik jest. I zobaczcie, oprócz bronzera na kości jarzmowe nakładam go też tutaj przy skroniach, przy włosach i na czubek nosa, żeby go delikatnie optycznie skrócić. Róż. I róż zwykle nakładam tym samym pędzlem, którym nakładałam bronzer. Oszczędność czasu i pędzla w domu do makijażu dziennego. Także aplikujemy ten różyk. On jest bardzo ładny, ma bardzo ładny odcień. Ja nawet lubię sobie go tak troszkę więcej nałożyć na twarz. Ale mimo wszystko powiem Wam, że ja staram się, żeby ten mój makijaż dzienny był taki, nie można powiedzieć niechlujny, ale taki lekką ręką malowany. Czyli wiecie, taki bardzo mm, rześki, taki wiecie, nie po prostu idealnie precyzyjny, nie taki idealny, tylko taki po prostu świeży, ale bez jakiejś nie wiadomo jakiej profesji. Lubię, kiedy on jest po prostu taki na szybko. Dlatego jakoś specjalnie, wiecie, nie przykładam się do tego, e, czy on jest nałożony mega symetrycznie po obu stronach. Nie, po prostu ma być taki naturalny. Następnie rozświetlacz i tutaj moim totalnym faworytem na co dzień jest Wibo Million Dollar Glow. Mm, to jest taki piękny rozświetlacz, który mm, ma drobiny rozświetlające, ale oprócz drobin robi też taką taflę. Zresztą zobaczcie, na razie mam twarz sotę totalnie, a teraz zaczynam aplikować i zwróćcie uwagę, on pięknie się tak mieni w takie złote tony.
Robi taflę, ale gdzieniegdzie z bliska widać też takie fajne drobinki. Także aplikuję go oczywiście po obu stronach i ja rozświetlacz nakładam tylko w te miejsca. Niektórzy nakładają też na nos, na czoło. Ja w ciągu dnia mam trochę tendencję do wyświetlania się skóry, więc już więcej tego rozświetlacza nie aplikuję niż tutaj i tutaj. Przechodzimy sobie teraz do brwi i tutaj bardzo, bardzo ciekawy temat dla Was. Bardzo często pytacie mnie, czego używam do brwi, jakiej kredki do brwi, jakiego żelu do brwi używam, żeby je tak naprawdę zagęścić, bo zobaczcie, moje brwi naturalnie nie są wcale jakoś bardzo gęste. Teraz mam robioną hennę niedawno, więc jakby jest w miarę świeża, świeża i nie są takie jasne, więc może wydają się przez to gęstsze, ale z natury nie są gęste. Także ja mam takie sposoby, żeby je optycznie zagęścić i używam tak naprawdę mm, dwóch produktów zamiennie, jeśli chodzi o kredki. E, używam kredki z Maybelline e, Brow Ultra Slim w odcieniu jeden lub używam kredki troszkę droższej z Benefitu, tej Precisely w odcieniu dwa. Także mm, to są takie, można powiedzieć, zamienniki. Używam ich totalnie zamiennie, nie mam jakiegoś czegoś takiego, że którąś wolę bardziej. Są bardzo podobne, obie są bardzo precyzyjne, obie po drugiej stronie mają szczoteczkę. Także tutaj już wybór za- zależy od Was. Mm, a później po użyciu kredki używam żelu, żelu z Bourjois Brow Fiber e, odcień zero jeden e, i taki właśnie zestaw sprawia, że moje brwi są takie fajnie e, zagęszczone i podniesione ku górze. Pokażę Wam dzisiaj na przykładzie tej kredki z Maybelline, czyli tej tańszej, jak to dokładnie robię. Także zaczynam sobie od, od podkreślenia dolnej części brwi. Następnie tą kredką wyrysowujemy sobie takie jakby włoski, ciągnąc kredkę ku górze. Po drugiej stronie dokładnie to samo. Teraz otwieram drugą część kredki, szczoteczka i szczoteczką wyczesujemy brwi, wyczesujemy tą kredkę, wyczesujemy nadmiar produktu i dzięki temu właśnie wyczesywaniu te brwi będą robiły się naturalniejsze. Tak jak Wam powiedziałam, ja w tym makijażu dziennym nie lubię takiej precyzji, e, więc staram się jak najbardziej wyczesać ten produkt i jak najbardziej sprawić, żeby wyglądały naturalnie. Jeśli macie brwi ciemne z natury, nie potrzebujecie używać kredki tak jak ja, żeby wypełnić jakby braki, czy tam podkreślić dolną linię brwi, to możecie po prostu użyć tylko żelu. Ten żel z Bourjois jest w bodajże trzech odcieniach dostępny w sklepach, więc po prostu dobierzcie sobie odcień żelu dla siebie i możecie używać śmiało tylko żelu, żeby unieść brwi do góry i je tak ułożyć. Brwi gotowe, także przechodzimy sobie teraz do makijażu oka. No i tak jak powiedziałam, ja używam cieni bądź e, eyelinera. E, paleta, ta, którą mam w codziennej kosmetyczce, czyli paleta z Afektu. Zaczynamy sobie mm, od, właśnie nie palety, co ja mówię, od rozświetlacza. Rozświetlacz, który nakładałam e, tutaj nad bronzer, nakładam tak samo na oczy. Dużym pędzlem do rozświetlacza, taką lekką ręką znowu, nakładam go na całą powiekę ruchomą.
Tak, żeby na oczku coś się mieniło. Przy makijażu dziennym takie rozświetlenie, taka lekkość makijażu jest bardzo ważna. Także nakładam na obie powieki. I to jest taki, można powiedzieć, mój cień bazowy. I po tym cieniu wcześniej wspomniana kreska, e, albo ten brązowy cień, albo ten brązowy eyeliner, e, roller liner od Benefitu. Bardzo lubię właśnie to, że on jest brązowy. Do makijażu dziennego bardzo pasuje mi ten brąz, e, bo jakby ta kreska wtedy nie jest taka za ciężka jak czarnym cieniem e, brązowym, jednak ten taki efekt jest taki miększy, łagodniejszy. Pewnie będziecie pytać, czy znam jakiś tańszy zamiennik drogeryjny, brązowy liner. No niestety nie, właśnie nic godnego polecenia nie mam, także jak chcecie konkretnie mieć dobry brązowy eyeliner, no to najlepiej skusić się właśnie na ten z Benefitu. Po nałożeniu tego rozświetlacza na całą powiekę rysujemy kreskę. Zaczynam kreskę od wewnętrznego kącika. Cienką linię rysuję przy rzęsach, tak naprawdę ciągle opierając się na tej linii rzęs. Tak jakby po prostu opieram eyeliner o rzęsy. I na start zawsze robię taką mega cienką linię tylko i wyłącznie przy rzęskach. Powtarzam czynność po drugiej stronie. Tutaj trochę omucknęła mi się ręka i wyjechałam troszkę wyżej, ale to nic, i tak będę teraz pogrubiać kreskę. No ale na start zaczynamy od narysowania tych takich zewnętrznych jaskółek kreski, tak żeby one były symetryczne, więc ja polecam Wam taki mój sposób, którego używam od lat i sprawdza mi się. Zaczynam po prostu od narysowania takiej kreski. Przybliżę Was trochę do siebie, żebyście lepiej widzieli. Zaczynam od takiej kreski na otwartym oku z jednej strony i staram się zrobić identyczną po drugiej stronie, na drugim oku. Patrząc do lusterka, sprawdzam sobie teraz, czy one są na tej samej wysokości, czy mają podobną długość i tak dalej. Kiedy tak jest, to rysujemy dalej. Właśnie rysując tą kreskę zauważyłam, że trochę zaczyna mi się kończyć ten liner. Już na tej końcówce pisaka za bardzo nie mam tuszu, atramentu, więc musiałam sobie radzić, ale jako tako mam nadzieję wyszło. Akurat na dzisiejszy tutorial musiało mi zacząć go brakować. Wczoraj jeszcze był cały, no to trudno. Taki pech e, czasami się zdarza. No i dobra, przechodzimy sobie teraz do tuszowania rzęs. Ja zwykle tuszuję rzęsy i nie doklejam sztucznych. Rzadko kiedy zdarza mi się dokleić kępki bądź rzęsy w pasku na takie, wiecie, makijaże dzienne, codzienne. Więc po prostu wytuszujemy je i ostatnio używam dwóch tuszy na raz. Na start tusz z Max Factora False Lash Effect w odcieniu brązowym, Black Brown. Tak dokładnie się nazywa, ale jest bardziej brown niż black. Mm, także aplikuję tą taką grubą szczoteczką od nasady. Ona jest właśnie z tym fajna, że dociera nawet do tych najkrótszych rzęs, więc ten efekt dzięki temu jest taki pełny objętości, bo wszystkie, nawet najdrobniejsze włoski są podkreślone.
Tą szczoteczką też bardzo fajnie podkreśla się dolne rzęsy. Moje rzęsy dolne są takie dość biedne, dość małe i, i mm, cienkie, dlatego ta szczoteczka właśnie fajnie je też jest w stanie podkreślić, jakkolwiek wyczesać. I zmiana tuszu. Teraz tusz z Miss Sporty Studio Lash Dark Lasher. On jest w odcieniu czarnym, niestety nie mają w ofercie brązowego. Mm, także po prostu nim tylko tak wydłużam bardziej rzęsy. Tamten nadaje mi objętości, rozdziela rzęsy, a ten bardzo fajnie je wydłuża. Jest takim wykończeniem dla mnie całego efektu. Także tak na koniec nim po prostu przeczesuję jeszcze całe rzęski. I parę razy na story zdarzyło się, że pytałyście, co to za sztuczne rzęsy. A ja nie miałam żadnego filtra na sobie, ani nie miałam sztucznych rzęs. To były moje naturalne. Także jak chcecie osiągnąć podobny efekt, macie podobne rzęsy do moich, to polecam połączenie tych właśnie dwóch produktów. I jeszcze bardzo często do makijażu używam mgiełki z Morphe, tej Luminous, czyli delikatnie rozświetlającej skórę. Zwykle powinno się to robić po nałożeniu pudru, czyli jakby w tej kolejności podkład, korektor, puder i mgiełka, lub ewentualnie po konturowaniu, ale ja zwykle w praktyce o tym zapominam i zawsze przypominam sobie właśnie na tym etapie, na którym jestem teraz, czyli przed pomalowaniem ust. No i w sumie raczej nic się nie dzieje, jak tak robię. Staram się tylko za bardzo nie zmoczyć rzęs i kreski, żeby jej nie rozmazać. Reszta się trzyma, także żeby Was nie oszukiwać, tak to jest na co dzień, kiedy się śpieszę, robię makijaż na szybko, po prostu używam jej na samym końcu prawie. Także ona ma naprawdę taki fajny, przyjemny em, ten prysk, jakby wiecie, te, te drobinki są bardzo małe, nie lecą takie duże krople na twarz, więc tą mgiełką po prostu spryskujemy buzię. Jak jest opaska na włosach, to wtedy ona też dużo ułatwia i nie moczycie sobie włosów. Także jak jeszcze nie macie naszej opaski, to wbijajcie koniecznie na wowko kropka p l, ponieważ kupując ją, zamawiając ją, dostajecie jeszcze w prezencie maskę nawilżającą i płyn micelarny. Jeszcze dwa psiknięcia, ona przepięknie pachnie, tak delikatnie kokosowo, bardzo fajna. No i teraz po mm, spryskaniu e, twarzy, po utrwaleniu makijażu e, usta. I do ust używam dwóch produktów i dwa produkty polecam Wam na co dzień. Kredka Maybelline Super Stay Ink Crayon w odcieniu piętnaście, to jest taki odcień dla mnie idealny na co dzień, lub błyszczyk Lifter Gloss Maybelline odcień zero zero trzy Moon, albo połączenie tych dwóch produktów i dzisiaj pokażę Wam połączenie, bo bardzo często je noszę. Mm, obrysowuję sobie usta kredką i zobaczcie, bardzo fajny kolor, taki nie za mocny, mm, to jest taki róż połączony delikatnie z takim nude'em, zgaszony róż i do tego prawie w takim samym odcieniu jest ten błyszczyk, także po prostu jako taką warstwę topową nakładam trochę tego błyszczyka To super się sprawdza, zwłaszcza kiedy mam suche usta, bo błyszczyk przykrywa delikatnie te suche skórki i daje takiego, wiecie, komfortu na ustach. Tak właśnie prezentuje się mój makijaż codzienny, dzienny. Mam nadzieję, że ta propozycja Wam się spodoba i też ją wykorzystacie. Ale jeszcze jedna rzecz, mm, kosmetyczka. E, mamy właśnie w Wowcow, w mojej marce kosmetyczkę na kosmetyki i to jest wielkość kosmetyczki, która idealnie starcza mi na schowanie wszystkich moich ma- e, kosmetyków, których używam do makijażu dziennego. Mieści się w nim także ta e, paletka z efektu. No idealny rozmiar, nawet jak gdzieś nie zdążymy się pomalować w domu, na wyjazd czy do torebki, bez problemu można ją wrzucić, bo nie jest za duża. No i tą kosmetyczkę sprzedajemy z prezentami. Kosmetyczka kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych i jest dostępna oczywiście na wowcow kropka p l. I dodatkowo możecie sobie, mm, możecie nawet nie możecie, każdy dostaje. Chciałam powiedzieć, możecie sobie wybrać. Nie wybieracie, każda osoba, która zamówi kosmetyczkę, dostaje trzy produkty pełnowymiarowe. Tusz Maybelline Lash Sensational wodoodporny, eyeliner Hyper Precise i błyszczyk z Maybelline Lifter Gloss w odcieniu zero dwa. Także kupując kosmetyczkę, taki cały zestaw produktów dostajecie w prezencie. I na dzisiaj to tyle. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zapraszam, żeby zostawić suba. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!